Podnośnik se przyjechał. I pewnie jakiś facet będzie coś robić. No nic, ciekawie jest. No. Nie wiem, czy widzicie, ale ten typ coś tam robi. O. No. Ten typ tutaj. Nie wiem, czy go widać. No już nie widać. Bo już poszedł sobie. Dobra. Zobaczmy jeszcze z drugiej strony. No. Standard, że pusto. Prawie pusto. No nic. Wait a minute. Czy, czy, czy. Co jest? Dobra, czy, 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 yo, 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 yo. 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 Ciągnikiem wymiatają. Dobra. No, nieźle. Nieźle z tym ciągnikiem. Wymiatają jak chuj. No. I teraz spróbuj nie spaść. Nie? A tutaj coś się im narobiło. Ciekawe. Bardzo ciekawe. Tylko nie spadnijcie tam. Dobra, trzymajcie się, do zobaczenia i narka. Tutaj i tak nie ma za dużo do nagrywania dalej.